To teraz zacznijmy Pani opowieść o Bydgoskich Zakładach Mięsnych, które miały swoją tradycję, prawda?
O tak.
I Pani zaczęła w tych latach 50. tam pracować, ale przecież ten zakład było bardzo dawno.
No zakład obchodził setną rocznicę. No ale to już mnie nie było w ten czas. Zakłady podlegały zjednoczeniu. I to zjednoczenie miało wszystkie zakłady z całego województwa. I każdy poszczególny zakład był numerowany. My mieliśmy jedynkę, nasze zakłady. Te zakłady, które wyrabiały puszki już dla nas, to już była od razu tłoczona jedynka. Były firmy w Stanach Zjednoczonych, które życzyły sobie tylko i wyłącznie z jedynki towar. No i tak się potem oni mieli, nie jedni mieli jakieś wymogi, żeby tam kartony oznakować, no to tam to już była taka wewnętrzna sprawa. Oprócz tego wysyłaliśmy jeszcze mięso, konkretnie wieprzowinę na bekony angielskie. No to do Anglii to szło tygodniowo 40 ton. I to tylko Bydgoszcz wysyłała.
A mieliście Państwo kłopoty z dostawcami?
Nie, bo była kontraktacja.
Czy było dostatecznie dużo?
Tyle, ile zakontraktowali, tyle schodziło, nie? Nieraz dziennie 1200 świń żeśmy zabijali. Metodą tradycyjną. Nie tak jak kiedyś było za króla Ćwieczka pierwszego. Nikt się, po prostu świnia była przeznaczona do zabicia i tak było, no.
Do uboju, więc miała swój konkretny przeznaczenie miała, tak?
No i mieliśmy bardzo takiego, jeżeli chodzi o to, żeby wszystko pasowało, wszystko było zapięte, że tak powiem, na ostatni guzik pod względem, żeby to było wszystko czyste zrobione.
Mhm. Czyli higieny, tak?
Tak. To był taki lekarz, który nie popuścił. Nazywał Brauer,
To był weterynarz?
weterynarz. Także on zajrzał w każdy kąt i dopóki żył, tak było. I wszyscy wiedzieli, że nie ma ulgi.
Czyli sprawdzał nie tylko badał mięso, ale sprawdzał też czystość ogólnie, tak?
Tak, tak.
W jaki sposób to było
I jak przyjechali, na przykład przyjechał kierowca tirem, ten czas ładowaliśmy już na tiry, przyjechał, to on sprawdzał czystość samochodu.
Białym ręcznikiem sprawdzał. Więc nie było żadnej ulgi. Samochód był czyszczony gorącą wodą, jakąś tam, nie wiem, jakimiś tam proszkami, nie, ale jakimś tam płynem.
Jakieś dezynfekcyjne.
Gorącą wodą i był tego, musiał być odpowiednio wychłodzony i na to on zwracał uwagę, nie? Bo nieraz mówiliśmy kierowcy, tylko niech pan nie mówi, że pan mył samochód, że samochód jest czysty. Niech pan mówi tylko, że pan mył. No. A co przecież samochód jest czysty. Więc on, wie pan, no trochę złośliwie otwierał boczne drzwi białym ręcznikiem, też czysty, o, jeszcze raz odmyć. Nieraz kierowca 3 razy mył.
Więc chyba tutaj miał znaczenie.
Na terenie zakładu była specjalna myjnia, która specjalnie myła wszystkie koponki, szorowała te drewniane, szorowała. Potem już były metalowe, to był taki płyn, wyglądał jak jodyna. I to się tylko wylewało, to ten tłuszcz zupełnie puszczał, ale on nie był szkodliwy dla zdrowia, tylko po prostu no, tak rozpuszczał tłuszcz. Także tam była specjalna ekipa, która myła.